Siema, dzisiaj sobie zagram te parki na one clicku, zobaczymy, jak mi pójdzie. Tutaj na one clicku. No, wyklikuję, no dziesięć C P S-ów, coś takiego. dwanaście, trzynaście. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. E, zostawcie łapkę w górę i suba, będzie mi bardzo miło. No, siema. Pierwszej te parki tutaj. Zobaczymy. Będę musiał go po prostu krytować i pewnie wygram. No i... No i zabiłem. <laughs> Nie wiem jak, ale coś skrytowałem, wyszło fajnie. No, lecimy sobie do kolejnej teparki. Wbijamy sobie. O, wleciałem teparkę. Chłop szybko refy, widzę je. O, ja nawet przewagę H P miałem, ale dobra. O, zabiłem go! Jaka piękna perła! Dobra, lecimy sobie do kolejnej teparki. Wow, to było piękne. Jestem na incognito. Żeby się na mnie nie pocili. O, on by się na mnie pocił. Dobra. Se wleciałem teparkę. Jem se refa. Wow. O, no i sobie polizał. Pięknie. Jakoś dobrze mi idzie na tym one clicku. Sam nie wiedziałem, że aż tak będzie dobrze iść. Fajnie, fajnie. Czyli na one clicku też w sumie mogę na Dragonie sobie spokojnie grać. Tutaj makro nie jest potrzebne. <laughs> Ładnie, ładnie. dwadzieścia jeden staty. O. Cheater? Chyba cheater. Nie wiem. Jeszcze nie będę nic mówił. No dziwne, dziwne. Dziwny nick. Se prawie polizał. Muszę się bardziej skupić. Z tego, co widzę. Nie, ja scrolluję i mi jest ciężko, bo już się nauczyłem taki. Trochę ciężko mi jest nie scrollować. Oho. Dobra, muszę koksa zjeść. Trochę mnie <laughs> ręka już boli od tego klikania. No, makro mam wyłączone, więc... Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Chłop mnie goni, czy nie? Gdzie on jest? O. Dobra, ma szesnaście. O, prawie se polizał. Znowu. <laughs> Fajnie, fajnie wychodzi teraz. dziesięć. Ja full. Plus dodatkowe serca. On się wkopuje. To jest mój, mój problem właśnie. Jeśli on się wkopuje, to... Uuu, ciężko będzie. On koksa zjadł. Minarefa. Dobra, ja mu przeczekam tego koksa nawet. Zaczekam. Koksa? Czy co? On chyba refa. Dobra, siłka. No może go jeszcze zabije, nie wiadomo. Nikt nie wie. Co on zjadł? On chyba koksa zjadł, nie? Ja już nie wiem. Bania! Ja bombie. Kurna. Dobra, ja stąd wychodzę. Ty! Jakiś typ! Nie wierzę! Ja bombie! Widzowie, ja bombie! Trzy serca! <laughs> To jest pewnie dead. Szkoda. Ale zobaczymy. Ty może jeszcze to przeżyję. <laughs> Ale będzie beko. Dobra. <laughs> Dobra, G G. Jeszcze zorałem. Już się poddałem, bo... A dobra, no on kliku nawet wcale mi źle nie idzie. Chcę. Lecę, bo chcę. Mało osób teraz. Będę krytował, o, to jest mój pomysł, będę po prostu krytował dużo. No nie wiem. No i się wywalam, oczywiście. Na pół. Niech on mnie nie hita. Mało serc mam. Symsę drugiego. Albo dobra. No też ma mało.
Zabiłem na chillu, kto to był. Kolejny jakiś random, nie znam gościa. No i się wywalił, piękna strefka. <laughs> Nie wiedziałem, że tak serio dobrze mi będzie szło. Jest bardzo dobrze. Dobra, lecę sobie teraz. Dwie te parki jeszcze. Dwie te pareczki. Mówcie, że chłop ma live'a. Dobra, wleciałem z kolejnym gościem. Oj, no i prawie się wyjebałem. Bardzo mi szkoda. A on ma full, no nie, muszę tego koksa zjeść. Krzmir! Yy, kanał Jak wsa. Jak przez V. Jakuza.
dwadzieścia osiem. Jak?
Jakuza przez V.
Y, Akuza.
Przez Y. Y Akuza. Przez V.
Dobra, idę.
I powiesz, co on mówi.
Ile tu?
siedem.
Dobra, on ma teraz sześć, jak zjadł. Jak zjadł, to mam sześć.
No i przekopałem go.
Nie bij się do końca. Jeszcze jest.
Na one clicku! Filmik jest nagrywany. Powiedz, żeby Discord wbijał. Lecę z ziomkiem. Widzowie. Eleczka w komentarzach, tak zjechany. Jak? Cyk. Tutaj strefa.
On ma reacha, kurwa, on ma, on ma kurwa reacha.
No i się wywalił pięknie.